Dzień dobry. Dzisiaj opowiem Wam o gołębiach. Gołębie tak do końca nie wiem, czy można trzymać w domu. Ale mi się wydaje, że gołębie można trzymać w domu. Gołębie są szare. Szare są gołębie. I te gołębie właściwie są miejskimi ptakami, które żyją w mieście. Tak, dla nich, jak chcecie mieć gołębia, to trzeba najpierw gdzieś to zgłosić. W ogóle zgłosić, że chce się mieć gołębia i później właśnie sobie mieć tego gołębia właśnie. Bo to trudno mieć gołębia, bo gołębie są różne, naprawdę. Ja tu teraz sprawdzam wkłady długopisów do pisania. Przepraszam. Ale gołębie. Tak, dalej o gołębiach. Żyją one w miastach. Jak widać, to chyba lubią ludzi. Więc to są fajne zwierzęta. Możecie je przygarnąć do domu. Tylko że musicie uważać. Kupić albo złapać, ale musicie uważać na pewne niebezpieczeństwo. Panuje ptasia grypa. Ale ptasia grypa to jest inny temat, na inny dzień. Ale no, ptasia grypa u każdego ptaka i musicie naprawdę uważać z tymi ptakami, no bo jak widać roznoszą różne choroby. I poza tym brudzą. Tak to jest z tymi ptakami. No ale gołębie w mieście uwielbiają przebywać, bo ludzie dają im, na pewno karmią im je chlebem, ale to jest zakazane, tylko ziarenka. Najzdrowniejszy jest słonecznik, siemię lniane. Nie wiem, czy można podawać siemię lniane, ale siemię lniane W sumie mogą być chyba takim składnikiem trochę dla ptaków. Siemię lniane to w ogóle do chleba się da. Ale suchy chleb to nie wolno tego, nie wolno. Bo one tym się zatrują. A ja nie chcę ich zatruć. Nie chcę ich w ogóle zatruwać. Bo ptaki są bardzo takie, no, różne. I właściwie to te gołębie są kolorowe. To chciałam powiedzieć, samiczki chyba są tylko szare i białe też, bo są białe gołębie. To one w ogóle są piękne. Gołębie są piękne, to przyznam. Może poszukam jakiegoś tutaj gołąbka. Nie wiem, bo tutaj chyba nie ma w okolicy żadnych gołębi. Chociaż tu przylatywały gołębie, więc są. No ale nie mogę wam wydrukować tego na zdjęciu. Więc tak to jest. Na zdjęciu tego nie mogę wydrukować, nie mogę wam pokazać. No ale o tych gołębiach coś więcej. Na gołębie niektórzy bardzo brzydko mówią. Jakieś tam dziwne słowa mówią na te gołębie. Ale wy mówicie na pewno gołębie, ja w to wierzę. Napiszcie w komentarzach, czy lubicie gołębie. A jak lubicie gołębie, to dajcie w ogóle lajka. Subskrypcję, dwa lajki. Dwóch nie można dać, ale jednego tak. Więc czekam na to. I dzwoneczki klikajcie w ogóle. Wszystko klikajcie. Dobrze. Ja zaraz się z wami widzę i poszukam jeszcze coś o gołębiach. O, zobaczcie.
Witajcie. Dziś
Już tutaj dołączyłem z pomocnikiem.
mamy tak, właśnie to jest gołąb.
To jest gołąbek.
Tak, gołąb miejski.
Widzicie? O tego gołębia. Tutaj na dole ten gołąb. Przeczytam, jaki to jest gołąb. Czekajcie. O.
Nie widać mnie? Poczekaj.
Dobra, ja jakoś...
Poczekaj. Dobra. Czekajcie. O. Zobaczcie. Przeczytam tutaj.
Gdzie?
Gołąb miejski. To jest ptak miejski. Jeszcze zima w mieście. No, tak właściwie
Nie.
to o tych gołębiach tutaj tylko w tej książce polecamy. Polecamy książkę o ptaszkach.
Tak, to ja dostałem taką, to skupiona.
Tu znajdziecie gołębia.
O różnych ptakach.
Tak, to jest.
To są papugi.
Tak, tutaj poczekajcie. Przepraszam.
Ara hiacyntowa.
Tak, to są różne.
Tak, ara hiacyntowa, taka papuga, tukan, on ten.
Tu są najprzeróżniejsze ptaki. Dobrze. Tak. Ptaszki są różne.
Tak, ja ci robiłem taki dom dla ptaka do ręka słonecznika, a mój brat robił pułapkę na gołębia, bo my chcemy mieć gołębia.
No tak, właśnie to tutaj nam pomaga trochę.
Lampa.
Właściwie ja tu mam zeszyt, sobie zapiszę. W moim magicznym zeszycie. Tam, tam, tam. Tutaj wszystko sobie zapisuję. O, przepraszam. Znowu. Poczekaj, daj. Wpis.
A to tu jest tak bez pon. Bez pon. To tak
Tak, bez szpon nie mają szpon.
Tak.
Mają na patykach chodzą.
Ciekawe jak on są bez pony.
O, dobra. Gołąbek. Spróbuję go narysować. Pokaż mi tego gołębia. Otwórz.
Dobra, gołąb nic.
O, otworzył się tam.
Dobra, za chwilę znajdę stronę z gołąbiem.
A ja spróbuję go narysować.
Tą stronę. O tutaj.
O, tu jest to, tak.
Gołąbek.
Poczekaj. Już rysuję. Kuleczka. Tutaj taki ogonek. A, przepraszam, przepraszam.
Tak, przepraszam.
Już, już widzę. Dobra. Ogonek. Główka taka. Główka tutaj kropki.
Zrobię taką kropkową główkę. Co to jest? Makio.
O, tutaj zobacz. Robię kropki tak jak ten gołąbek ma.
To jest a jak ogle. I główka. Tutaj dzióbek taki.
Dobra. Teraz tu.
Oko, ale pomarańczowe.
On ma pomarańczowe, dobra.
Taki, fajny.
Dobrze.
Ale spony!
A, jeszcze szponem.
Nie muszą połączone. Dlaczego takie? A ten drugi. On tak nie ma spon. Taki. Mój brat rysuje.
No, trochę źle, ale
Tak ten gołąbek wygląda. Patrz, jakie ma ten gołąbek. Patrz, jakie ma. Się stało tak.
to nie jest ten sam gołąb. O tak. Tylko jeszcze go pokoloruję.
Ale ten ma tak samo. To jest tak.
Zobaczmy, jakie ma kolory. Teraz jeszcze w ogóle tutaj muszę na tym ogonie. Kreski.
Tutaj jest drugi chmurkowy. To są takie chmurki. Patrz jakie.
I trzecia. Taka malutka to trzecia. Dobra, najpierw szyjkę. Zobaczmy, bo tutaj ten gołąbek ma różne odcienie. Używam ciemnego zielonego. No.
To zły.
To trzeba cieniować dobrze. O, teraz główka szara.
Nie mają one takich główek. Mają tak.
No, to nie jest czarny. To przyciemnie czarny. No to ja nie mam takich kolorów jak gołąb ma idealne. To ja nie mam takich do gołębia specjalnych.
To jest przyciemny czarny. Czarny będę przyciemniać.
Czekaj.
Lekko czarny.
Tak.
O, dostała fajnie.
Dobrze, już. Teraz to. Co on tam ma jeszcze? A. Dobra. Ty może mów coś o gołębiach tych. No, gołębie to są miasta.
Tak.
W miastach dużo żyją.
Tak, gołębie są w mieście. Nie myślcie, że gołębie są w lesie. Ale
No, w lesie ich nie ma. To prawda.
tak, nie myślcie, że gołębia złapiecie na drucie, bo tam nie wyjdziecie.
W lesie... No, na drucie to się porazicie prądem, to nigdy nie złapiecie. To jest zła odpowiedź. Na przykład gdybyście chcieli...
Tak zła, to jest podchwytliwe pytanie.
No, ale w mieście można je dokarmiać ziarnami słonecznika. To jest dla nich dobre.
Tak, i też jak jest w lesie, też można spotkać na drzewach. Na pewno
Na domach na pewno. Tam w mieście nie ma drzew, więc spotykamy je bardzo często na domach.
tak, one bardzo często na kominach siadają. One, te gołębie, bo ma sport.
Tak, tak. Na wszystkim.
Patrzcie, on ma takie zagięte i one się tym łapią za ten dubek dacha i one dzięki temu nie spadają, a myśmy spadli z dachu.
Tu też na dębie się. No. Mhm.
A one?
Właśnie, one się podpierają tymi sobie szponkami i siedzą na daszku. Mogą też na drzewach. U nas na przykład na drzewach siadają.
Tak, bo
Ale gdyby naraz dwóch drutów dotknął ptak, to by już nie żył. To jest akurat prawda, żeby nie żył.
tak, bo takich nie wiedzą, że te druty to są, że to jest w ogóle druty, bo druty, tak, one myślą, że to jest jakaś linka czy coś tam i one się nie boją ich parasitom, ale my wiemy, że to jest prądowe, więc my próbujemy je złapać i chcemy mieć gołębia, żeby wszystkie się nie pozabijały. Chcemy mieć,
No. Ale teraz panuje ptasia grypa, jak już wam wcześniej mówiłam. Ptasia grypa, musicie na nią uważać.
tak.
Ze względu na to musicie, jak chcecie mieć ptaka, musicie się chronić, go zaszczepić w ogóle.
I nie wolno dotykać jajka.
Tak, nie wolno, to prawda. My ostatnio dotykaliśmy,
Tak, ale
ale nic się nie stało na szczęście. Ale następny raz będziemy już pamiętać, żeby nie dotykać, bo mama nam zwróciła uwagę. Dobrze.
tak.
I tutaj.
I mamy też, ale wiecie, jakie my zwierzęta robimy? Papugi, króliki i tam gołębie.
Tak, jeszcze inne, jeszcze inne. Robimy różne, naprawdę przeróżne zwierzęta. O, przepraszamy. Znowu to samo.
Tak, mów, ile będziesz się przepraszał.
Dobra. Teraz już tutaj robię. Dobrze.
Tak.
Chyba ten gołąbek już zajął.
Wiecie, że gołębie lubią siadać na ręce, a papugi też. No,
Ja tak narysowałam tego gołębia. Zobaczcie.
tak, zwłaszcza, ale tak, widzę, ale zwłaszcza gołębie na ręce nie siadają i nie wolno głaszczać, ale papugi siadają.
Zobacz. No, to prawda. Akurat.
Długi siadają.
Tak. Gołębie siadają, bo ptaki to są egzotyczne zwierzęta i to one specjalnie jakoś, one wiedzą coś.
No.
One wiedzą, one...
Dobra, a teraz narysuję białego gołębia. Cały biały po prostu nie będę kolorował.
Nie, tak, bo kolor go na biało, żeby nie było kratki.
Tak. No ale chyba się tak nie da.
Tak.
Da?
Całego białego, jak sobie biały kolor. A ty będziesz miał swojego gołąbka.
No, ja na razie tutaj do tego znowu. Zobaczcie.
I gołębie poza tym mają barwy różne. Są białe gołębie, są takie zwykłe, takie co w mieście.
No, są różne.
Mają dużo barw, są też takie inne.
Białe to są chyba te samiczki, czyli dziewczynki.
Tak, albo domowe. Nie, białe to są chyba domowe.
Tak, domowe są też białe.
Tak, bo byliśmy w Sandomierzu i tam były bardzo podobne. Takie były prawie same samicki, tylko miały cieliście trochę i nie miały poza tym koloru tego zielonego.
Tak, były szare.
Tak.
Były szare same. Więc brzydkie są samiczki zawsze.
Tak, to... Tak.
Zawsze ładniejsze są, ładniejsi są panowie.
Ale te ładne są samicki.
Tak, też ładne. To dla nas jest ładne.
Tak, bo ja bym chciał mieć dziewczynkę. Więc to nazwiemy ją, nazwiemy tam gdzie dziewczynka. U nas.
No, możemy mieć kilka nawet gołębi. Taki jak się u nas złapie w ogóle.
Tak, bo nieważne jakie. Ale jak złapie kogoś domowego, bo białe to są chyba domowe. Jak złapie białego, to trzeba go wypuścić, bo to może takie to chyba są domowe gołębie.
No właśnie. Też nie może się taki złapać. A my na tydzień teraz wyjeżdżamy. Zostawiamy wszystko. Dobra.
Więc jak wszystko, jak się złapie biały, to jak przyjedziemy, to pozwolimy mu wypuścić go i poleci.
No.
Trochę go przyjaźń. Widać taki widać taki biały. Inny. Taki gołąb.
No, drugi. Zobaczcie. Jeden do drugiego sporo. Który jest ładniejszy? Zobacz.
Według mnie kolorowy.
No, ten. Według mnie też ten. To otaczam czerwoną pętlą. Ten gołąbek jest ładniejszy.
Zobaczcie, którego wybraliśmy gołębia. O tego. Tego gołębia.
To jest otoczony pętelką.
Tak, widać. O tego otoczonego.
Patrzcie, mam takiego słodkiego, akurat to jest słodki.
Tak, słodki gołąbek.
Ale patrzcie, patrzcie, jak się nazwaliśmy papugę w tej książce. Nie, nie mów na razie. Nie mów!
Na chy.
Tak, ale nam to nie zgadnie. Ja sobie go słyszę.
Dobra.
Patrzcie, jedną papugę tu nazwaliśmy Hanusek.
Czekajcie.
To Hanusek nazwaliśmy. Jedną papugę nazwaliśmy. Dobra, przepraszam, bo...
Dobra, w ogóle, przepraszam.
Tak, przepraszamy. My mamy dużo ptaków, ja wam przeczytam coś. Dobra, bo przeczytamy. Dobra.
Haniuszek.
Jaki sposób tak? Dobra, pierwszy.
Odcienie szarego zbierz.
Tak, ma to jest Cooper. Ten Cooper ma ptak, Cooper tam leci kupa. Mu i tam
Nie, no tak.
ma kupę.
Jego odchody.
Tak, to są jego odchody. I ma też głowę, to jest ten szybka. A tutaj, a wiecie, że ta kropka na tym dziobie to jest nos? On tu oddycha.
No.
To i tutaj to dziób. Tutaj to chyba płuca ma. Tutaj głowa. Tutaj to skrzydło. On tak macha.
Ja robię równe odcienie szarego.
Tutaj to był Cooper, a tutaj spony.
Czekaj.
Jeden to był.
To jest to. Dwa przeczytam. Otwór nosowy, tak, to jest otwór nosowy, czyli on tym oddycha, tym otworem nosowym.
Tak, to pokazam swoją tak tutaj. A to są zajączki nawet.
No. Są różne naprawdę wszelkie. Poczekajcie chwilkę, poczekajcie. Zaraz coś pokażemy wam. Poczekajcie chwilkę. Znów nam się wywaliło, ale poczekajcie chwilę.
Możemy
Poczekajcie. Przepraszamy, to był tak, fałszywy alarm.
fałszywy. Tak, fałszywy alarm, bo nie mogliśmy wejść. Patrz, jak mam ładną perełkę z tą zazewka. Taką perełkę.
Tak, to jest trypynowa. A ja pokażę różne odcienie, zobaczcie, szarości. Szarość do gołębi, o zobacz. Która ci się najbardziej podoba? Która? Czekaj, położę.
Ta.
To otaczam już pętlą.
Czerwona.
Zobaczcie, ta nam się najbardziej spodoba. Więc jest oto ta najjaśniejsza.
Tak, patrzcie, tutaj jest... Patrz jaki...
O, znów wszedł.
Patrz, jak kiedyś się pisało. Piórami ptaków. Tutaj. I się do kałamarza.
No.
Tak się pisało.
Tak, kiedyś się tak pisało.
Piórem ptaka.
Dobrze. Nam się wydaje, że to już wszystko o tych gołębiach. Więc do następnego odcinka. W następnym odcinku może pokażemy wam gotową klatkę, bo będziemy chyba zamawiać.
Tak, ale patrz. Patrzcie.
Będziemy zamawiać klatki.
Pa, pa. Pa, pa.
A w ogóle Dobra, będziemy zamawiać.
Pa, pa.
Poczekaj. Muszę się o coś ciebie zapytać. Chyba my będziemy zamawiać za swoje pieniądze tą klatkę.
No.
No dobra.
Pa, pa, pa.
Pa, my idziemy szukać klatki.
Perełka, pa, pa.
Pa, pa.
Pa, pa.
Pa.
Pa.